Warszawa Jelonki, dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina dziewiąta dwie. Przekaz numer tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Tak bardzo mocno was kocham, tak bardzo mocno was miłuję. Chcę zapewnić wam zbawienie, chcę was wziąć do nieba, lecz to wy sami dość mocno sprzeciwiacie się. Chcecie realizować własne zachcianki i dość często realizujecie to, co podpowiada wam upadły anioł. Horda demonów opanowała ludzkość, która chętnie realizuje to wszystko, co one jej podpowiadają, przy tym opierając się wszelkiej woli Bożej. Pozwólcie, o dziadki, że zajmę się waszymi sercami, one nie są dla mnie zagadką, bo każdego was doskonale znam, każdego z was stworzyłem. Każdy człowiek ma wielką szansę, aby dać się zbawić. Ja wiem doskonale, kto z was się zbawi i w jaki sposób, co będzie do tego konieczne, wręcz niezbędne. Dlaczego więc stworzyłem tych ludzi, o których wiem, że się potępią? Stwarzając człowieka, każdemu zapewniam taki sam start, takie same możliwości. Tylko od was samych zależy, co wybierzecie, za kim będziecie kroczyć. Każda osoba, która się potępia, czyni to z własnego wolnego wyboru, a tym wyborem jest przestrzeganie lub nie prawa dekalogu. Jeżeli ktoś z was grzeszy, a czyni to w pełni świadomie, z premedytacją, doskonale wiedząc, jakie będą tego konsekwencje, taki człowiek wybiera tego, za kim kroczy szatana, złego ducha. Każdemu człowiekowi daje przez całe jego życie setki tysięcy szans i okazji do tego, aby żałował za swoje grzechy, pokutował za swoje występki, ale większość z ludzi nie zamierza niczego uczynić, aby zadośćuczynić za popełnione zło. Ten, kto się potępił, nie czynił zła nieustannie, dlatego święta, Boża sprawiedliwość dała mu za jego życia formę wynagrodzenia, doczesnego błogosławieństwa. Tacy najczęściej żyją lekko, łatwo i przyjemnie, bez zbędnych obciążeń, lecz mają zbyt mało uzbieranych zasług, aby dać im możliwość odpokutowania tego w czyśćcu, a nie mieli jakiegokolwiek usprawiedliwienia swoich czynów. Wolna wola potępionego wybrała świadomie zło, grzech, a jest niemożliwym, abym wynagradzał niebem tego, kto świadomie wybrał drogę upadłego anioła.
Ten, który się potępił, wykonał swoim życiem trochę dobra, umożliwił nabycie doświadczenia zbawionemu. Często bywa, że ten, kto się potępił, wiele pomagał, nie będąc tego świadomym. Temu, kto się zbawił. Jego działanie było niezbędne do tego, aby inny mógł się zbawić. Bez tego działania nie byłoby możliwości, aby niektórzy zbawieni zyskali niebo. Tylko dlatego pozwoliłem zaistnieć tym, którzy się potępili, że swoim złym, nikczemnym życiem i postępowaniem przyczynili się do tego, aby przez prześladowanie i niszczenie zbawionych, tym samym przyczynić się do ich zbawienia. Ja zawsze wykorzystuję każde zło do tworzenia dobra, lecz nie mogę kogoś zmusić do zmiany swojej decyzji, gdy ten świadomie wybiera zło i upadłego anioła. Doskonale wiem, kto działa w pełni świadomie, z premedytacją, a kto upada ze słabości swojej natury. Piekłem ukaram tylko tych, którzy celowo odrzucali moją pomocną dłoń, nie chcieli mieć ze mną nic wspólnego. Każdy, kto od siebie odrzuca Boga, tym samym ma w pogardzie Jego dary i łaski. Mając wolną wolę, dokonuje wyboru życia bez Boga i Jego działania. Jedyną opcją życia bez Boga, życia bez Stwórcy jest wieczne potępienie w czeluści piekła. Pozornie zło, które uczynili, pomogło uświęcić się tym, którzy się zbawili i jeszcze zbawią. Tylko ja zmieniam zło w dobro, lecz nie zmuszę wolnej woli tego, kto nie chce mieć ze mną nic wspólnego, aby był ze mną. Ja nie mogę was zmusić do zmiany decyzji, może to uczynić ktoś, kto się ofiarował za tego, kto ma się potępić. Tylko drugi człowiek może uratować tego, kto zmierza na wieczne potępienie. Do tego, by uratować tę duszę, niezbędna jest dusza ofiara, która będzie się modlić, pościć, umartwiać, oddając wszystko do Bożej dyspozycji, czyli do Bożego skarbca. Jeden ofiarnik może przez całe swoje życie uratować od wiecznego potępienia nawet dziesięć tysięcy osób. Dlaczego tak wielu ludzi się potępia? Potępia się tak wielu ludzi tylko dlatego, że jest zbyt mało ludzi ofiarnych w stosunku do potrzeb, a zbyt wielu ludzi grzeszących bez umiaru. Tak wielu ludzi pomaga zbawić jedynie dusza szczególnie ofiarna. Kto może być duszą ofiarą? Każdy z was może być duszą ofiarą pod warunkiem, że skorzysta z mojego zaproszenia do tego, aby sporo się modlić, dość często pościć, a nade wszystko często umartwiać się. Im więcej dajecie od siebie wyrzeczeń, ofiar i postów, a nade wszystko waszych modlitw, tym więcej dusz ratujecie. Wiem, że ci, którzy stają się ofiarnikami, są słabi, ułomni, że sami dość często upadają, lecz ich upadki wynikają ze słabej natury, a nie z premedytacji.
Każda dusza, którą uratujecie od miejsca wiecznej pokuty, od jeziora ognia i siarki, od piekła będzie orędować za tą osobą, która pomogła się jej zbawić. Walczcie usilnie ze swoją upadłą naturą, przemóżcie swoją niechęć, z miłością realizujcie to wszystko, co jest dla was przeznaczone jako wola Boża. Najwięcej ofiarników jest pośród Polaków, dlatego tak bardzo z wami walczą demony, dlatego wynajdują wam tysiące przeszkód. Wy je pokonujcie, stawiajcie im opór, tym sposobem więcej i coraz większych łask będzie wam udzielane. Przez wielość ofiar ratujecie od piekła dodatkowe dusze. Ofiarnik nie jest nikim nadzwyczajnym, to zwykły, przeciętny człowiek, który chce coś dla Boga dobrego uczynić. Mimo że sama taka osoba ma problemy, dość często zdarzają się jej upadki, to jednak nieustannie podnosi się z każdego upadku, podejmuje wszelkie starania, aby jak najwięcej ofiarować do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji. Wiem, że wielu z was zastanawia się nad swoim losem, nad swoją dolą, która nie zawsze jest optymistyczna. Wiem doskonale, że jesteście pełni wad i ułomności, ale mam tylko was. Dlatego błagam was, abyście pomogli mi zbawiać duszę. Największym ofiarnikiem był i jest mój boski Syn, Jezus Chrystus. Ofiarował się za każdego, kto chce się zbawić. Wasze modlitwy, posty i umartwienia pomagają walczyć Jezusowi o dodatkowo zbawione dusze. Jest bardzo wiele potrzeb, a bardzo mało pomocników. Im więcej pomożecie mi zdobywać dusz, tym intensywniej będziecie błyszczeć Bożym blaskiem w niebie. Nigdy nie słuchajcie tego, co wypowiada kusiciel, żaden z was nie jest beznadziejny, zawsze możesz się odwrócić od zła, które czynisz, a zwróć się o pomoc do Trójcy Świętej przez Maryję. O cokolwiek prosisz, zawsze czyń to przez nią, bo tym więcej darów i łask otrzymasz. Nie proście tylko dla siebie, to jest egoistyczne. Im więcej prosicie dla innych, tym więcej darów i łask otrzymujecie nie tylko dla tych, za których prosicie, ale także dla siebie. Im więcej od siebie dajecie dla Boga, tym więcej darów i łask otrzymujecie. Kto prosi tylko dla siebie, dostaje niewiele, ten ma niewielkie zasługi. Im mniej dbacie o siebie, im mocniej staracie się o innych, tym więcej wy sami otrzymujecie, dostajecie, o wiele więcej niż prosicie. Nigdy nie bądźcie egoistami, samolubami, zawsze bądźcie altruistami. Polacy, trwa wojna duchowa wasza z trylionem demonów. Demon wmawia wam, że przegraliście, że jesteście na straconej pozycji.
Największa bitwa obecnie toczy się o waszych kapłanów i biskupów. To sami kapłani i biskupi dali się przez demony zastraszyć, coraz mniej się modlą, prawie w ogóle nie poszczą, nie umartwiają się, a tylko to jest ich prawdziwą siłą duchową. Czego chcę od moich duchownych? Chcę, abyście nie byli jak królowie, władcy udzielni, niech nikt z was nigdy nie pogardza żadnym człowiekiem, módlcie się, pośćcie, składajcie mi swoje ofiary, a ja dam wam moją moc na tyle, że będziecie skutecznie działać. Nie bądźcie kulą u nogi Kościoła Świętego, ale jego siłą duchową, a rozpalajcie wszystkich miłością do Trójcy Świętej. Nie ma sprawy, problemu nie do ruszenia, nie do przerobienia. Do pomocy wam kapłanom wszystkich szczebli czekają hufce aniołów. Nie ma sprawy, ani problemu, którego nie da się pokonać, przezwyciężyć. Czego od was oczekuję, o kapłani, wypowiedziałem nieraz sam albo ktoś inny z nieba. Nie obawiajcie się złego ducha, bo bez mojego wyraźnego pozwolenia nie są w stanie nic wam uczynić. Nigdy nie słuchajcie mowy demona, ten nigdy nie mówi prawdy, chyba że jest do tego przez kogoś z nieba zmuszony. Wy, o kapłani, także działajcie według planu. Zechciejcie jak najczęściej adorować Najświętszy Sakrament, nie rozsiadajcie się na tronach jak królowie, wy też przyjmijcie postawę pokutną, klęcząc przed swoim Bogiem. Zachęcajcie wiernych, aby za was się modlili, pościli i umartwiali, w ten sposób wzmocnią waszą siłę ducha. Wiem, że mocno was ciśnie masoneria i inni wrogowie Kościoła i Boga, wiecie dość dobrze, że obsadzili większość najważniejszych stanowisk w Kościele Świętym, nie do nich jednak należy ostateczne zwycięstwo, ja je włożyłem w ręce Maryi. Chcę was zmusić, zachęcić do pracy, do podjęcia każdego trudu modlitewnego i pokutnego, bo tylko tak będziecie pokonywać złe duchy. Zechciejcie połączyć się ze mną, ochotnie pełnijcie wolę Bożą, ja resztą się zajmę. Wszędzie tam, gdzie możecie i zdołacie, organizujcie modlitwy i adorację Najświętszego Sakramentu. Przypominam wam, że w każdym okruchu, w każdej partykule Najświętszego Sakramentu jest obecna cała Trójca Święta, dlatego żądam od was wszystkich niezbędnego szacunku dla Boga obecnego w Najświętszym Sakramencie. Nie czekajcie już na rozwój wydarzeń, nie czekajcie na to, aż świat będzie się wam walił na głowę. Wy już teraz działajcie, umartwiajcie się, powierzajcie mi wszystko i wszystkich przez święte ręce Maryi. Nigdy nie pogardzajcie nią, bo ona tak bardzo mocno wstawia się za wami, zwłaszcza za Polakami. Chcę działać w Polsce wiele znaków i cudów, lecz o zgrozo moi kapłani zamiast pracować dla mnie, dla Boga pracują podświadomie, realizując plan szatana, a wolę Bożą realizują minimalnie.
Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Pragnę, abyście opamiętały się, nie pozwoliły przejąć swojej duszy, swojego serca przez księcia tego świata, demona. Tak bardzo pragnę, abyście i wy otworzyły swoje serca na pełne moje działanie, nigdy nie hamujcie łask, które wam tak chętnie ofiarowuję. Już teraz zechciejcie się wyciszyć, oddalić od siebie każdą złą, niepotrzebną myśl, nauczcie się postu milczenia, milczenia ust, milczenia myśli. Nie będzie wam łatwo to przychodziło, zwłaszcza ludziom roztrzepanym, nieuporządkowanym, gadułom, tym co mają nieustannie rozbiegane myśli, a usta mówią prawie nieustannie. Ja chcę od was waszych licznych modlitw, postów, ofiar, a to wszystko oddawajcie do dyspozycji Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Potrzeba wiele waszego trudu i wysiłku, aby wyrwać serca kapłanów wszystkich szczebli ze szponów demona. Nie jest to łatwa walka, ale konieczna. Już teraz znacznie ważą się losy Polski i Polaków, lecz to wy musicie podjąć swoją niezależną decyzję. Ja z utęsknieniem czekam na was i na podjętą przez was decyzję, jaką więc zechcecie podjąć. Czekam i tęsknię za wami. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec. Zapraszamy do nabywania ostatniego już do druku modlitewników Żywego Płomienia. Warunki nie uległy zmianie, a mianowicie, dwa tomy, ponad siedemset stron. Cena kompletu czterdzieści sześć złotych. Informacji udziela i wysyła Halina Szustak w dni robocze, telefon pięćset siedem zero jeden pięć siedemset trzydzieści siedem. Większe ilości wysyła drukarnia. Zamówienia proszę składać u pani Magdaleny pod numerem telefonu sześćset sześćdziesiąt cztery zero trzy osiem sto od godziny dziesiątej do piętnastej.